Cześć wszystkim, z tej strony Pjernik oraz...
Robi wrażenie oryginalna konstrukcja z olbrzymim telebimem na środku boiska.
Smalec?
Tak, i jest to kolejny materiał z cyklu Zagrajmy w FIFA 11.
Sędzia właśnie dał znak do rozpoczęcia meczu.
Tym razem kluby niemieckie, ja Schalke, a Smalec Borussią
Tak. A ja Borussią.
A teraz Raul.
z dwoma Polakami, tak?
Huntelaar.
W składzie?
Tak.
Przekazał piłkę partnerom.
Znaczy tak. W tym
Tracił
Znaczy,
wyjściowym tak.
piłkę.
tak, no.
Huntelaar. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Oddaje strzał. Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się
A. Dobry start.
Tak.
wymanewrować.
Świetnie zachował zimną krew.
Dobry.
Podejrzewam, że znowu cię rozwalę.
No mam nadzieję, że się odegram w końcu.
No ja też mam nadzieję, że kiedyś w końcu może kiedyś, ale nie tym razem. Ha.
Ależ piękne podanie.
W ogóle jakie ja posunięcia robię.
Sahin.
Zamiast na dobieg to...
Zdecydował się na strzał.
Uwaga.
Pięknie.
Uuu.
Uuuu. Weszło.
Piękna bramka. Aż muszę zobaczyć powtórkę.
Weszło ładnie. Brawo. Pięknie.
Schalke przegrywa.
Nawet nie od poprzeczki, tylko od słupeczka.
Musi teraz strzelić bramkę, jeśli myśli o
Tak, od słupeczka
Takie
rezultacie meczu.
weszło.
stare porzekadło mówiło, że każdy głupek wali w słupek. Ale jednak
No.
Raul.
tutaj się nie sprawdza, bo jak widać słupek dał mi.
Ja bym polemizował z tym faktem.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
No, nieważne. <laughs>
Sahin. Raul. No szkoda. Nie udało się opanować piłki. Wspaniale przechwycił. Próbuje wślizgiem.
Nie tak.
Dobrze.
Huntelaar! Czy to wykorzysta?
Oj.
Ale strzelił lipnie, co to w ogóle jest?
Odbił piłkę.
Liga amatorska.
Nie wiem, szalkę.
<laughs>
<laughs>
Dobre rozegranie.
Nie zauważyłem.
Tak.
Akcja.
Nie zauważyłem. Nie.
Błaszczykowski.
Bardzo śmieszne.
Nie, to nie miało śmieszne.
W narząd płciowy mężczyzny.
No to jest akcja godna powtórzenia.
Mhm.
No co był taki <laughs> fake, no to
Blokuje tę centrę.
Taka adnotacja
fake.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
co do Team Fortressa. Tak wyczułam.
<laughs> Tak. Można tak powiedzieć.
Oczywiście. Dobrze, ale możemy zejść z tego tematu.
Z takich sprośnych rzeczy mówisz?
Tak.
Nie przystoi.
No, tak.
Podanie.
No, moim zdaniem nie przystoi.
Sahin. Piękne podanie.
Ale wiesz.
Będziemy mieli wrzut z autu.
No po prostu nie. O, nie mówimy. Skupiamy się na grze.
Ładne dośrodkowanie. Takimi strzałami go nie pokonają.
A jejku.
O, pięknie.
Dobry wykop. Nie ma co.
Dziękuję.
Nie ma za co. Wiesz.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Ta szczerość.
Błaszczykowski.
Te.
Precyzyjne podanie. Nie, dobra decyzja arbitra.
No co to było, panie?
Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
To było wypchnięcie.
Tak nie można.
Jak nie można? Sędzia Kalosz.
Ale znakomicie
Kurde.
Aj.
interweniuje, wyłapując teraz piłkę po strzale z rzutu wolnego.
Pewnie to jest Howard Webb. Czy jakkolwiek się on nazywał. Chyba Howard Webb, tak? Tak.
Dobrze próbował, ale stracił.
Tak, tak.
Tak. No.
Bugland.
No i co? Nikt go nie zabił, nie zamordował.
Huntelaar. Udało mu się minąć obrońców.
No. Ale to, co on namieszał w świecie...
Tak. Chyba się Polaczki już pogodziły, że to był...
To, co... Ale w każdym razie... Pięknie.
Sędzia
Nie
W każdym razie to, co on
pokazuje.
chciałem tego tak zrobić.
namieszał tam w świecie futbolowym trochę, to...
Chciałem tak podbić leciutko. No, tak.
Znaczy, no trochę namieszał. Było głośno o nim w każdym razie.
Tak.
W ostatniej chwili przejęli.
Ale trzeba umieć przegrywać, mimo że iż sam na początku nie potrafiłem się z tym pogodzić.
Błaszczykowski. Strata i przy piłce rywale.
Że taka sytuacja zaistniała, ale...
A widzisz. A widzisz. Jak cię tutaj wzięło.
No, człowiek z wiekiem mądrzeje.
A teraz Raul.
A to prawda.
No.
Huntelaar.
Tak więc my mamy jeszcze czas zmądrzeć.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Chociaż prawda jest taka, że...
Odważne, ale czyste wejście obrońcy.
Czuję, że my jesteśmy bardzo mądrzy chyba jak na nasz wiek.
No...
Sahin.
To właśnie o tym chciałem powiedzieć,
Znaczy bardzo dojrzali. O, coś takiego.
Szkoda, że nie opanował tej piłki.
tak.
A teraz Raul.
Bo mądrzy to jeszcze
Bo o ile...
Huntelaar.
człowiek całe życie się uczy i głupi umiera.
Próbował nawet udanie, ale nie opanował. No, udało się przejąć.
Tak.
Dokładnie, tak.
Takie.
Z racji tego, że ja humanista, to mogę nawet zarzucić takim cytatem.
Uwaga, zacentrował w pole karne.
Wiem, że nic nie wiem. O, proszę bardzo. <laughs> Tak.
<laughs> Oj, kurno.
<laughs> O, tak.
To było mocne.
Na bogato poleciałem, ale nie, tak w każdym razie, no to...
No nie jest tak A jednak słupek!
O Jezus.
No, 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 no.
Nawiązując do stereotypowego i ogólnie
Ładnie, ładnie.
Piłka chodzi jak po sznurku.
typowego z tego, co się tak obracamy w krągu takim
Ładnie odzyskał. Mamy rzut wolny, a wykonywać go będzie Błaszczykowski. Już sam chciałem zagwizdać, ale arbiter nie
Tak.
nastoletnim, to
ubiegł.
no my jesteśmy tacy dosyć poważni chyba. Tak mi się wydaje.
Strzał był niecelny.
A jak nie, to i tak jesteśmy. No.
Tak.
Tak. Znaczy, takie jest nasze poważanie, o.
My mamy przynajmniej takie odczucie.
Takie dosyć skromne. Ale oczywiście nie każdy się
Spokojne wyjście i pewna interwencja
musi z tym zgodzić.
Zgodzi.
bramkarza.
Jedni powiedzą, że Grubson jest najlepszy, a drudzy powiedzą, że to marne reggae na przykład.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
Tak.
Dobrze i przejął.
Ja osobiście nie skomentuję tego, bo to nie moja muzyka.
Sahin.
Chociaż jak
Ale pozostajesz tutaj.
Podanie.
oportunistą, tak, bo jeżeli słyszę po raz 200
No przejął, ale nie opanował piłki. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Huntelaar.
dzieciaczków, gimbusów różnych i tego rodzaju osoby jarające się po raz 200
Strzela!
Enty.
Gest mówi wszystko.
trakiem na szczycie góry, czy na szczycie, tak.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Grubson na szczycie też, no, ręce opadają
Tak, tak. Po prostu wymiękasz.
mi aż chce się facepalma walnąć.
Błaszczykowski.
Mówiąc kolokwialnie.
Tak.
No, będzie gol! Świetnie zblokował.
Nie będzie.
Wciąż Schalke w defensywie. Rzut rożny dla rywali.
Nie będzie.
Nie będzie. Muszę zmienić ustawienie, bo nie, coś mi to nie pasi.
Może?
Huntelaar.
Tak?
Tak.
A teraz Raul.
Nie lubię takich pokręconych.
Koniec pierwszej połowy.
Ja po prostu muszę mieć 4-2-2 i tak dalej, a nie jakieś 4, 1, 2,
Spodziewaliśmy się chyba bardziej emocjonującego pojedynku.
Rzeczywiście, ale w pierwszej połowie nic się nie działo.
1, 2, czy jak to tam leci. Nie. Dlatego sobie zmienię, pozwolisz.
Mhm. Tak.
No, było 4, 1, 2, 1, 2, więc...
Poczekam nawet.
Znaczy, musisz poczekać.
No wiem.
No nic, ale w każdym razie już. Już, już.
Rozpoczynamy drugie 45 minut.
I coś czuję, że nadużywam sformułowania w każdym razie. Powiedziałem to już chyba z 10 razy.
Piszczek. Błaszczykowski.
Tak więc teraz będę mówił tak więc.
<laughs> Tak dla odmiany.
Próbował, ale nie udało.
Tak dla odmiany.
Farfan.
To fajnie.
Pięknie.
No właśnie tak myślałem.
Ależ minął obrońców. A świetnie go powstrzymał, mogła być groźna sytuacja.
Ale tarpan! Dzięki.
A i błąd bramkarza i będzie okazja dla przeciwnika.
Skądinąd sam...
Tak jest, piękna bramka
Aj.
Pięknie.
dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Trochę dziecinny błąd, chociaż w sumie, to powinienem to strzelić z pierwszej.
Jego ustawienie zupełnie uniemożliwiło mu skuteczną interwencję.
W sensie, że nie powinienem się tak
Nawet jak widać
No.
bawić z tobą.
było, nie próbował zapobiec tej bramce.
Nie okazałem szacunku przeciwnikowi, tak nie wolno.
A teraz Raul. Huntelaar.
Niemniej jednak karma w tym wypadku nie była bitch.
Błaszczykowski.
I strzeliłem.
Zdążył w ostatniej chwili. Sahin.
Błaszczykowski. Huntelaar.
Może być ciężko. Tutaj coś ubrać.
Błaszczykowski.
Tanio skóry nie sprzedam.
Tak.
Piłka wyszła na aut.
A cóż ty tam łyczysz sobie?
Standardowo o tej porze sączę frugo.
Przy piłce Raul. Huntelaar.
Zielone, moje ulubione.
W zielonym kolorze.
Oczywiście nie żadne tam różne alkohole świata.
Stracona okazja do zdobycia gola.
Alkohole świata.
<laughs> O, dokładnie o tym sobie pomyśleliśmy.
Jest szansa i dalej remis.
Tylko zielone frugo.
Nieudany strzał.
Ech.
Zupełnie zmarnowana szansa.
Tak.
Stadion nosi nazwę Schalke Veltins od 2005 roku, kiedy to władze klubu podpisały dwuipółletni kontrakt z producentem piwa firmą Veltins.
Bo wcześniejsza nazwa, którą jak myślę wszyscy pamiętają, to Arena.
No, wyręczył teraz bramkarza. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola.
Było gorąco.
Mhm.
A teraz Raul. Huntelaar.
No, teraz tak próbowałem trochę inaczej.
Sahin.
Bo... Tak.
Ryzykownie, ale udanie. Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia.
Uff.
No.
No.
No, to było dziwne.
Bez komentarza, bez komentarza, bez komentarza, bez komentarza.
Tak.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Sahin pokazuje potencjał playmakera.
W każdej sytuacji potrafi zagrać w sposób nieprzewidziany.
Bardzo dobre podanie. Uderza! Schalke jeszcze nie zażegnało niebezpieczeństwa.
Niepotrzebnie tak z daleka strzelam.
Rzut rożny dla rywali.
To nie jest w ogóle w mojej naturze.
To sobie podejdź.
Lubię takie techniczne.
Nikt cię nie broni.
Ale nie wiem.
Gwizdek i mamy rzut wolny.
Mówisz?
No oczywiście.
O.
Bez namysłu wznawiają grę.
To było brzydkie. Dość.
Farfan.
No, może by ktoś odebrał ów
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Nie ma, że boli.
krągły. Nie ma, że szczypie.
Dokładnie.
No popatrz. Tak mało brakowało.
Jakby to powiedział jakiś telewidz dzwoniący do znanego wróżbity Macieja. Tak, panie Macieju, prawda.
Huntelaar.
Moja córka leczy się na prostatę.
Prawda.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Tak, panie Macieju, prawda.
Oj, bez takich.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Dobrze.
Piłka poza boiskiem, rzut rożny.
Był to ewidentnie suchar, no ale cóż.
Farfan.
Zamieszanie.
Huntelaar. A teraz przy piłce Raul.
W polu karnym.
Wymiana podań między dwójką graczy.
Tak.
Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Błaszczykowski.
Jest to ewidentnie bardziej wyrównany mecz niż te ostatnie.
O, ładnie to zrobił. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
Tak.
Ale trzymam fason jeszcze. Jeszcze trzymam fason.
No, błąd, strata. Stracił równowagę po odebraniu piłki, no ale nie, utrzymał się na nogach.
Kurczę, co on zrobił?
No i przejęli w ostatniej chwili. Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
Trzeba rozstrzygnąć spotkanie. No chyba, że nie rozstrzygniemy.
Coś mi się tu zanosi na remis.
No, prawie, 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 ale
Ale jeszcze.
Oj, teraz to skaszaniłem.
nie opanował piłki. Będzie rzut rożny.
Ale jeszcze. Ja ci tu jeszcze zaraz jakąś siatę właduję i tyle będzie.
No, dobra obrona, ale
Mówisz?
Albo i nie.
za chwilę kolejny rzut rożny.
Uuu, nadbiegał.
Nadal remis w tym spotkaniu dzięki świetnej grze bramkarza.
Wyszło jak zwykle.
Czyli kaszaniasta.
Kontynuują atak.
Ale kropnął.
Ostatni dotknął obrońca i będzie rzut rożny.
Ale cię teraz ładuję tam. Bez podtekstów oczywiście.
Nie, żadnych podtekstów nie wysnułam z tego. No ale okej.
Mówisz? To dobrze. W sumie dobrze.
Tak, tak. To jest właśnie ta oznaka tej poważnej postawy.
Co z tego wyniknie? Piłka w pole karne. To podanie przejęte przez obronę.
Bo kto inny to by sobie mógł powiedzieć, pomyśleć, Bóg wie co.
Pięknie podał. No i szansa na zdobycie gola w tym
Tak.
Ale my nie.
spotkaniu dającego zwycięstwo przepada. Strzela! Znakomicie chwyta.
Ojejku, mógł podejść bliżej. No już.
Przy piłce Schalke. Zobaczymy, czy stworzy i czy wykorzysta sytuację pod bramką rywala, by objąć prowadzenie w tym meczu.
Muszę przemyśleć teraz, co by tu zrobić. Pewnie nic nie zrobię ciekawego jest.
Możesz pójść do trudnych spraw.
Trudne sprawy.
I spójrzmy, jak znakomicie powstrzymał atak obrońca.
Da, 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 da.
Teraz dziękuję mu bramkarz, bo to była bardzo groźna sytuacja.
No może teraz?
Nie.
Słusznie, w myśl teorii nie dalej od własnej bramki.
Nie! Czemu on uciekł od piłki?
To podanie jest przechwycone i prysła szansa na objęcie prowadzenia. Dobrze dograł.
Partnerzy czekają na dośrodkowanie. Cudownie dograł. Czy był spalony? No, zobaczymy w powtórce. W każdym razie mieli okazję na
No nic.
O,
rozstrzygnięcie w samej końcówce.
Jest to
remis.
Koniec walki na dziś.
remis.
Tym razem zwycięzcy nie
Taka odmiana.
Tak.
wyłoniono. Remis.
Kolejny materiał z cyklu Zagrajmy w FIFA 11 Smalec, tak, oraz ja, czyli Pjernik.
Smalec... Smalec się uczy, chciałem nadmienić tylko.
Pjernik przez J. Tak, Smalec tu tylko sprząta i czasami podaje ręczniki. I czasami ze mną wygrywa, ale nie na filmie. Tak więc to smutne, ale prawdziwe. Dziękuję, dobranoc.
Lecz prawdziwe, tak.
Zachęcam do subskrypcji.
Na razie, cześć.
Yo!